Monika Kubiaczyk w studiu Wydarzeń dwadzieścia cztery. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Sprawdzamy pogodę na dziś i będzie to pogoda dalej niespokojna, momentami też niebezpieczna.
Tak. Wszystko się zgadza, burze prawie w całej Polsce, z wyjątkiem morza, z wyjątkiem Warmii i Mazur, ale i tutaj będzie padać, więc też zrobi się niebezpiecznie, szczególnie w Olsztynie, gdzie te opady będą miały charakter intensywny, będą raczej o charakterze ciągłym, a nie przerywanym, także spadnie po prostu sporo tego deszczu. Na południu poranek w wielu miastach słoneczny, na przykład Kraków, Rzeszów, Lublin, tutaj wszędzie pełnia słońca, ale niestety z godziny na godzinę coraz więcej chmur na niebie będzie się zbierać i z tych chmur popada. A wiatr, mimo tego, że teraz jeszcze umiarkowany, no to oczywiście przy okazji burzy silne porywy nad morzem. No już widać, że chmury się zbierają. W wielu innych miejscach też, chociaż jak widać w górach jeszcze błękitne, czyste niebo i cieszmy się, jeżeli możemy, o poranku w pierwszej części dnia tą pogodą, bo już po południu będzie nieco gorzej. Zobaczmy zatem, co w mapach pogodowych. Zaczynamy od Polski, zobaczymy, skąd ten front atmosferyczny będzie zmierzał i gdzie na początku popada. Krańce północno-zachodnie, zachodnie, to tutaj już niedługo, a właściwie nawet teraz już występują opady deszczu i ta strefa deszczowa będzie się rozciągać powoli o Polskę centralną, południowo-wschodnią, a na końcu e, cały wschód. E, temperatura dzisiaj najniższa na północy, dokładnie Kołobrzeg, Gdańsk, tutaj szesnaście siedemnaście stopni. Cieplej w Bydgoszczy, w Poznaniu dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa, ale zarówno na Kujawach, w Wielkopolsce, ziemi lubuskiej, na Nizinie Szczecińskiej po południu burzowo. W Kołobrzegu i w Gdańsku tylko i aż opady deszczu. Wiatr powieje z południowego zachodu i na ogół będzie umiarkowany, oczywiście podczas burzy silniejszy. W Olsztynie konkretne opady deszczu i siedemnastka zaledwie w najcieplejszym momencie dnia. Suwałki dwadzieścia jeden, Warszawa dwadzieścia trzy, Białystok dwadzieścia pięć. Podlasie, Mazowsze, Ziemia Łódzka, tutaj wszędzie spodziewamy się po południu e, wyładowań atmosferycznych. Wiatr w tym regionie powieje z zachodu i też podczas burzy oczywiście będzie silny. Na krańcach południowo-wschodnich również zachodni wiatr i również wszędzie burzowo. Temperatura jeszcze wyższa, bo do dwudziestu sześciu stopni zarówno w Rzeszowie, jak i w Zakopanem. dwadzieścia pięć w Krakowie, w Kielcach oraz w Lublinie. I na sam koniec jeszcze krańce południowo-zachodnie. Tutaj bardzo podobna sytuacja. W drugiej części dnia pochmurno, deszczowo, burzowo. Temperatura na poziomie dwudziestu trzech stopni na ziemi lubuskiej i na Dolnym Śląsku. Cieplej będzie na Opolszczyźnie i na Górnym Śląsku. Tutaj dziś do dwudziestu pięciu. Co będzie się działo jutro, a także w weekend, to wszystko sprawdzą Państwo w aplikacji Pogoda Interia. W poniedziałek największe zmiany tak naprawdę, bo wtedy ochłodzenie wszędzie zaledwie kilkanaście stopni powyżej zera w tym najcieplejszym momencie dnia. Dziękuję.
Tak, elektryzujące emocje na pewno te sportowe.
Dobry.
I w pogodzie też dużo wyładowań elektrycznych.
Tak, dokładnie. Zagrzmi aż miło. Nie miło właściwie, no ale zagrzmi niestety, tak.
Właściwie niemiło, rzeczywiście.
Zagrzmi, popada, silnie powieje, a jutro te porywy wiatru będą jeszcze silniejsze na zachodzie, tam do pięćdziesięciu do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę, także zabieram Państwa ze mną. Zobaczmy, co w mapach pogodowych dzisiaj. No niech Państwa nie zmyli ten widok Krakowa. Tam faktycznie teraz jeszcze błękitne niebo, słonecznie, pogodnie, miło, ale już niedługo i tam pogoda się zmieni, zagrzmi, popada i powieje, a to właśnie przez ten front atmosferyczny, który przemieszcza się przez nasz kraj i to już kolejny front atmosferyczny w tych pierwszych dniach czerwca, który popsuje nam pogodę. Najintensywniejsze te warunki, zjawiska atmosferyczne będą dzisiaj na Suwalszczyźnie, a z kolei mm, takich konkretnych opadów deszczu spodziewamy się na Warmii i Mazurach i tam już teraz pada w Olsztynie. W Warszawie dwadzieścia trzy stopnie, w tym najcieplejszym momencie dnia, pochmurno, deszczowo, burzowo, ale te opady będą głównie przy okazji wyładowań atmosferycznych. Natomiast w Berlinie, w Wiedniu, w Rzymie, w Paryżu, w Dublinie, w Londynie, tutaj wszędzie ciągłe, jednostajne, bardzo konkretne opady. Słonecznie też w niektórych stolicach, na przykład Madryt, Lizbona, a także Ateny. No i w stolicy Grecji trzydzieści trzy stopnie, prawdziwy upał, temperatura odczuwalna przy tym słońcu z pewnością będzie wyższa. I taka też jest u nas na południu, dwadzieścia trzy stopnie na termometrach, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć nawet i ten poranek właśnie na południu jest bardzo ciepły, wręcz gorący. Pogodny też w Warszawie oraz na ziemi lubuskiej, a zupełne przeciwieństwo, zachmurzenie całkowite z opadami deszczu w tym momencie na północnych krańcach. Gdańsk i Olsztyn, tutaj jest nieprzyjemnie. I temperatura siedemnaście osiemnaście stopni. Gdzieś pomiędzy mamy na przykład Poznań, gdzie więcej chmur, ale nie pada. Temperatura no niestety niższa, dziewiętnaście stopni. Po południu już wszędzie sprawiedliwie, przynajmniej jeżeli chodzi o to, co będzie się działo na niebie, o aurę, bo wszędzie pochmurno, deszczowo, burzowo. No ale temperatura nierówny podział, dwadzieścia sześć stopni tyle najwięcej w Krakowie czy w Rzeszowie, a z kolei na północy no niewiele wzrośnie ta temperatura z tej, którą teraz mamy, szesnaście siedemnaście Kołobrzeg, Gdańsk, a także Olsztyn. Łódź, Warszawa dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy gdzieś pomiędzy. Uważajmy na drogach, dzisiaj te warunki będą mocno utrudnione, szczególnie przez silny wiatr przy okazji burzy, a jutro, przypomnę, na zachodzie będzie wiało jeszcze mocniej. Warunki biometeo oczywiście w taką pogodę niekorzystne. Temperatura odczuwalna, no przypominają sobie Państwo, że w Krakowie dzisiaj będzie dwadzieścia sześć, odczuwalna dwadzieścia trzy, także trochę niższa od tej, którą pokażą termometry, co działa na naszą korzyść przy takiej pogodzie wietrznej, a także deszczowej. To oddychamy czystym, świeżym powietrzem, także teraz, jeżeli ktoś ma możliwość, szczególnie na południu, gdzie pogoda jeszcze dopisuje, wyjść, pooddychać, bo już niedługo chyba nie będzie takiej możliwości, no chyba, że z parasolem, ale przy takim wietrze przy okazji burzy to i tak, i tak nieprzyjemnie. Dziękuję.